Siemanko widzowie. <clears throat> Jak teraz sobie widzicie, tak, jesteśmy w LS-ie 17. Chciałam powrócić do tych starych czasów, powspominać sobie, jak nagrywałam z kuzynem. Kuzynem, nie na tym kanale, jego bratem. Nagrywaliśmy sobie. No i takie ciągniki on tu miał, a ja miałam być tym, co kosi tylko zboże. Ja to miałem gospodarkę całą. Tu miałem jeszcze kilka ciągników, których nie ma z jakiegoś powodu. A to jest typowa polska wieś V4. I to jest, pamiętam, jedno z ogólnie moich ulubionych farmingów. Bo mam jeszcze więcej farmingów ulubionych, ale to jest jeden z najlepszych. Przykład, czemu uwielbiam tego farminga? Ta ręka tutaj. Dźwięków sobie nie, tak średnio posłuchacie, czekajcie. Czekajcie, muszę znaleźć sobie. No i tak. Czemu uwielbiam tę serię? Serię, no farminga. Te tekstury takie robione na podstawie tych starych z realnego świata. A w sumie posłuchajcie sobie traktorów. Chyba dźwięków nie ma. Do tego sobie zgasimy, zobaczymy jeszcze tu. Nie wiem czemu. Dobra, z jakiegoś powodu nie słychać ciągników, ale wracając. Możemy sobie porobić w polu. Czemu ja uwielbiałam ogólnie grać w Farmingie 17. No, Farming 17 to był dla mnie taki w sumie trochę wejście na nowy poziom, bo ja się zawsze ciekawię traktorami, Ursusami. Ja chciałem kiedyś sobie pojeździć. Jedynie kiedy jeździłem, to o Jezus. Bo, dobra, jedziemy to przez Kibów, no jednak sobie nie pojedziemy czapkiem.
Możemy w sumie pójść, pojechać opryskać, tylko potrzebujemy opryskiwacz i <sighs> czekajcie, tu coś rośnie? Ja bym chciał znaleźć bardzo pole, gdzie coś rośnie. Dlaczego ja lubię tak tego farminga? To po prostu ta gra zapoczątkowała to, że można grać i tak dalej. Można zagrać multiplayer. Nigdy nie miałam nikogo, żeby zagrać sobie multiplayer, a teraz mam. Bye. Więc pojedziemy sobie ciapkiem po w sumie zatankować opryskiwacz i pojechać i poopowiadam wam, co wiem o farmingu, a czego nie wiem. Ja zacząłem, pierwszy farming, w którego zacząłem grać, to był Farming Simulator 15. Potem zaczął to być 17, teraz ta, którą gramy na odcinku. Dlaczego uwielbiam tą serię, tego typu farmingi? Na przykład to błoto, one po prostu zostało rozlane na polu. Tutaj robiłem sobie i wjeżdżałem do błotka. Ja uwielbiałam to robić. Zakopać się ciągnikiem, a potem próbować go stamtąd wyciągnąć. A tutaj nawet jakieś ciągniki, tam przyczepa stoi. To wszystko, ja dostałem, ja zrobiłem to, wszedłem teraz na... Wszedłem teraz na ten save. Przypomnę sobie stare czasy i wam poopowiadać co nieco o farmingu. Przykład, tutaj była, mówiłem, że była nagrywana ta seria i tutaj na przykład ten autosan sobie tu stoi. Tutaj wszystkie pola były powykupowane. Potem się przenieśliśmy na... Czekajcie, które to było pole? Tutaj. Potem przenieśliśmy się do na inną mapę, potem była 19, też nagrywałem u niego, u tego kuzyna. I jak była ta 19, to bardzo mi się nie spodobało. Pomyślałem, że będzie coś takiego samego jak to. Aż i co jest? To się samo rozłoży, czy ja muszę to rozłożyć?
Czekajcie. I nie lubię dziewiętnastki tak zbytnio, bo nie ma takich rzeczy jak na przykład rozkładany opryskiwacz. Ten, co tutaj jest teraz. Czekajcie. Z jakiegoś powodu nie mogę włączyć opryskiwacza. Wałek był potrzebny, to już wiem jak. I bardzo mi się nie podobał farming 19, no bo na przykład nie było tych rozlewanych tego błota na polach, na niektórych mapach, nowe tekstury bez takich staroci na przykład. I ja strasznie tego nie lubiłem, więc za bardzo nie grałam i farminga 19, a i to, co przez co lubiłem farmingi, to przez Matix XXL 999. To jest typo, który zrobił mi dzieciństwo. Zrobił mi dzieciństwo w farmingu 15, jak i 17. Też 19 nie lubię zbytnio grać i przez to nagrywać teraz do tej pory nie wiem, co się z nim stało. Ale chciałbym, żeby powrócił. I kontynuując, on mi zrobił dzieciństwo ogólnie w tym farmingu. I przez to zacząłem grać farminga, dostrzegać te mody. Teraz tak zbytnio nie wiedziałem, jak pobrać farminga, więc tutaj się musiałem dopytywać kumpli, kolegów i znalazłem sobie konto, które kiedyś miałem na Steamie, gdzie jest ten farming, pobrałem. Tu mamy te mody, kilka, nie pamiętam, jak się nazywa kanał mojego kuzyna, ale chyba już go ten usunął. Ale co chciałem powiedzieć? Że przez to, że czekajcie, bo to muszę złożyć, a jeszcze do was mówię.
Przez to, że ogólnie zacząłem przez niego grać w farminga, dzięki niemu miałem taką jakby miłość do tego farminga, podobał mi się farming, więc miłość do farminga, podobał mi się farming, zacząłem nagrywać ogólnie teraz, jak widzicie, ale bez niego. I chciałem dać wam przekaz, że fajnie, żeby było sobie na przykład wrócić do starych czasów, powspominać sobie, na przykład ja teraz sobie wspominam, pamiętam, jak tutaj jechałem raz, mamy mod pasażera, to jechałem raz i było tak, że on wyjechał i tutaj walił się, on ode mnie wyjeżdżał z czymś i walił się w swój dom i w swoją chałupę. Jechałem ciężkim traktorem, no i to jest ogólnie chyba jeszcze na YouTubie. Więc jak odnajdę kanał, to wam dam linka. O, i o tym mówiłem, że nikt nie zwraca uwagi na takie rzeczy, jak to na przykład, że ten opryskiwacz szedł właśnie z tekstury, albo że ja wchodzę w traktor. Nikt nie zwraca na tym uwagi. Na przykład teraz za śrubkę w takim traktorze, na przykład załóżmy, że tu by była jakaś śrubka wystająca, o coś takiego, to już by był błąd i każdy by nie pobierał tego moda. To jest jedna z trzydziestek, którą uwielbiam za to, co to jest za trzydziestka. Bo to jest trzydziestka Mikołaja. Jeśli jeszcze ma kanał, no to pozdrawiam go. Ta trzydziestka ma wszystko oprócz tego panelu, ale ona ma wszystko. Wszystko, co może być najlepsze. Wchodzenie do kabiny i tak dalej. Tutaj mamy na przykład 60. To też ma tutaj pyk. Nie wiem, co to robiło, ale coś na pewno. Wyjdziemy sobie, klikniemy to. Nie wiem, co to robi. Ale tutaj na przykład to jest niedopracowane, ale nikt na to nie zwraca uwagi, bo tu jest cała puszka, kabina w sensie. Tutaj mamy otwarcie od kabiny, klapę możemy zdjąć. Tutaj jakieś też takie rzeczy.
Założyć, zdjąć błotniki. I te błędy, które tutaj zostały uchwycone. I nikt na to nie zwraca uwagi, bo jest farming, to chcieli w niego grać i tyle. A teraz to ludzie nie grają w 25. Ja nie wiem, czy będę kupował, ale na pewno jeśli będą mody jakieś, to kupię wtedy farminga i no pogram sobie w niego. Ogólnie tej rzeczy, na przykład ten spalony dom, to on jest na mapie, nie, on jest na mapie, ale ogólnie my udawaliśmy, że tutaj kiedyś coś spłonęło, jak na filmikach robiliśmy filmiki, że tu ktoś spłonął i tak dalej. Coś się tam działo na wiosce. Tam jest dalej gospodarstwo, jeszcze są dalej gospodarstwa. I teraz jak sobie jadę po tych dróżkach, to mi się też przypominają czasy, gdzie oglądałem Mafia Solec Games. Nie, no Mafia Solec Game na dzisiaj, a to było, jak oni się nazywali w tamtych czasach, w sumie sam nie pamiętam. Ja wtedy jakoś miałem tak 5-6 lat, z czego pamiętam. I ja wtedy grałem w farminga, ogarniałem go. I tutaj rzeczy, na przykład zaraz wjedziemy w błoto, to zobaczycie. Albo puścimy sobie pracownika, niech jedzie. On sobie tu jedzie, takie... No to wszystko tak ładnie wyglądało. Na przykład pamiętam, był taki wstęp, coś takiego. Tylko bez hada, wyłączony HUD był. Że on tu jechał traktorem, że ja tu jechałem traktorem, orałem. Potem tutaj jeszcze kilka rzeczy było robione. Akcja wyciąganie z błota. No i to wszystko to było bardzo fajne, mi się podobało strasznie. Więc nie zapominajcie o tych starych farmingach. Na przykład, jeśli macie kumpla, z którym graliście w farminga, no to sobie pograjcie jeszcze. Bo kiedyś już może go zabraknąć. Na przykład teraz. Ja uwielbiam zawsze się zakopywać w błocie. Jak sobie wejdziecie na przykład na kanał Mafia Solec, no to tam widzieliście, jak on się zakopywał.
I pamiętajcie, że grajcie się sobie w tego farminga, no i nie zapominajcie o nim. I widzimy się w następnym odcinku. Pa.